Cześć, z tej strony Manttti, a przed wami kolejny odcinek z Battlefielda cztery i tym razem zagramy sobie znowu Szturm. Znalazłem jakiś lepszy serwer, gdzie jest więcej graczy, mamy tutaj dwadzieścia osiem osób, myślę, że powinno być ciekawie całkiem. To już mam podgląd na jednego z graczy. Jesteśmy po stronie chińskiej, po stronie yy, ty, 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 obrońców. Wolę atakować, ale to mniejsza z tym. No i tak ostatnio chyba M szesnaście spróbuję sobie coś zrobić. Czy może C Z? C Z odblokowałem. Mm. Dobra, spróbujemy tym. Weźmy sobie tutaj nowy, nasz nowy kamuflaż odblokowany. Szyna podlufowa. Dobra, to mi nie potrzeba. Tłumik dźwięku. Hmm, może tak na cicho, tak? Oj, no kto jest? Hmm. Dobra, nie, myślę, że na razie tak na start będzie ok. Weźmy sobie kamuflaż jeszcze zmieńmy. No i dobra, myślę, że nie ma co przedłużać. Trzeba zaczynać. Okej. Dobra, spawn tutaj. Dobry pomysł chyba. I cyk. Apteczka, już na zapas, zawsze też spoko. Teraz gdzie jest przeciwnik? Tu nie widzę, już mi strzela w plecy. No, świetnie. Lubię, jak ktoś mi strzela w plecy. To jest świetna sprawa, naprawdę. Polecam. dziesięć na dziesięć. Ach, dlaczego? Dobrze. Że teraz chociaż coś uszczelę? Człowiek chce uratować kolegę. To nie, zabili. A było się tam wcelować ładnie. zero dwa na start. Świetnie. Super. No nie, ma dwa uzbrojenia pancerza, no dlaczego? Mhm. Mhm. Ale chyba dobry pomysł to było to zajść. Się w ogóle nie spodziewał. I właściwie jakby tylko wcześniej nie zabił, to ja bym go zabił, więc było chyba dobre zagranie. Włożyliśmy punkty, to też w takim razie było dobre zagranie. Cyk. O, ho, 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 ho. A nie. Dobra.
No, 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 zapraszam. Gdzie jesteście? Eee, trzeba bronić celu. Czemu nie bronimy celu? Tak mieć te granaty zawsze spoko. A, było zabijać, jeśli nie przyjąć przekaźniki. A, dobra, nieważne. Pójdą do przodu i się wiadomo kupony, tak? Dobrze myślę? No, wiedziałem. A, dobra. Trudno. Tu, się, tu jest, myślę, większa szansa na obronę. To niech zostanie zamykane tutaj. Okej. Tutaj sobie wejdziemy na górę. Cyk, fajnie. Teraz tak, można na to łódź bić. Pierwszy raz chyba na nią wejdę. Zawsze ktoś już ją zdążył zniszczyć, zanim tutaj sobie wszedłem, nie? Spoko. Dobra, czekaj. Z której strony oni będą tu szli? Trzeba się przygotować. Eee, stamtąd. Stamtąd, okej. Ja tu już odbywałem strzał. Co to ma znaczyć? A, tu jest ktoś. Nie, dlaczego zeskoczyłeś? Dlaczego to zrobiłeś? Dlaczego?
你的衣箱来了，拿好。
Okay. No, już się tu zaczyna robić groźnie. dziewięćdziesiąt trzy punkty. Myślę, że tu jest szansa się le lepsze obronić. Chociaż zobaczymy. Nie wiadomo. Aha, już mają łódź. Fajnie. Świetnie. Zanim ktoś wpadnie na pomysł, żeby technikiem zagrać, to z pięć razy ta łódź mnie zabije. Aha, to nie był dobry znak pomysł. Dobra, ta łódź sobie popłynęła. Ale tutaj wychodzi z tej strony i nie wiem, co o tym myśleć.
Okej, jest to zabity. Okej. I niestety zniszczyli na punkt, ale skupiliśmy się na obronie bardziej tego, no to to jest, to jest tylko jeden powód właśnie, dlaczego nam zniszczyć. Dobra, szybko, cyk. Się podleczyć trochę i trzeba na górę. A, coś czuję, że to też stracimy, bo to... Pierwsze to nie wiem, czemu tutaj ich puściliśmy, czemu to jest wszystko pootwierane. No nie, no nie. Nie, po prostu nie. Fantastycznie! Po co bronić celu? Wow, się zawalił do nogami. A, co ja zrobiłem w ogóle? No i nikt z nas nie broni, nikt z naszych nie broni przecież tego punktów, no bo po co? A, idź pan w cholerę. No tutaj bez celownika to jest nie poradzę. Eee, a tu nie miałem ocoga może? Na większy dystans? Czy mi się wydawało? Się nie przewidziało, przewidziało mi się. O, ty, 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 ty. Tu jeszcze chyba nie mam odłamków porobionych. Mam. A, ty, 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 a dziewięćdziesiąt cztery? O, tu nie mam. To jest dobra broń chyba na obronę tutaj. Zobaczmy, co tu mamy. Cykl, kobra, średniego nic nie mam. Chwyt reguł. Dobra, spróbujemy A N M. Co się dzieje? A, to jesteśmy tu teraz. O, fajnie. Oczywiście... Nie, dobra, jak zginę teraz, to technika biorę, bo to przecież... No nikt nie weźmie technika, no bo po co?
Mm, dlaczego? Dlaczego? Dobra. Spokojnie, calm down. To jest wszystko przez to całe ciągłe zmienianie broni, cholera jasna. Technik. Broń. Karabinek. A Q dwanaście. Ciężka lufa. Hamulec. P K S A. Dobra, cyk, cyk. Cyk, R P G. Mm, dobra. A, ha, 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 ha. Ty, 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 ty. Ktoś tu wylądował, czy mi się wydawało? Ale ładny hedzik. O kurde, bez skill. No ale zabijam. Jak szalony. Dobra, dobra, dobra. Zrozumiałem, że mnie widzicie. Zrozumiałem.
Ładunek na celu Alfa uzbrojony przez wroga. Rozbroiliśmy ładunek na celu Alfa.
To mogło się udać, ale, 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 ale... Nie pomyślałem, mogłem tam od razu granat i wtedy... A, mniejsze z tym. Zniszczyli nam jakiś punkt? Nie zniszczyli. Boże, cudownie. Mają swoją motorówkę śmierci? Chyba mają. Coś do mnie strzelało. To mocno coś do mnie strzelało. No fajnie. Świetnie. Świetnie. Wyjdę stąd? Jest szansa? Udało się. Niemożliwe. Gość w głowę dostał, nie? I ja zginąłem pierwszy, oczywiście, jasne. Mhm, fajnie, fantastycznie.
Nie mam siły po prostu czasami do tej gry. Czasami tak, tak uważam, że to jest taka niesprawiedliwość mnie spotyka, że no po prostu się nie da. Ale dobra, przestańmy narzekać, spróbujmy coś zagrać. Na przykład tak jak teraz. Tak jak teraz będzie spoko. No, elegancko. Cały czas tylko zabijam. Świetnie. Na dachu, no nie. Skąd jeszcze do mnie będziesz strzelać? Skąd? Się pytam. O, i uzbroił tak łatwo, no nie wiesz. Teraz my oczywiście to nie rozbroimy. Po co? Łapcie tam granat. Ja bym tam stanął na tej motorce. Zaraz pięciu by mnie zeszczelił. Ech. Tego właśnie nie widzę, że po prostu. No jaki combat, no. O nie. No po prostu brak mi słów. Brak mi po prostu słów. Dobra, to było na tyle. Jeżeli wam się spodobało, nie zapomnijcie o łapce w górze, subskrybujcie po więcej. No i do usłyszenia w następnym materiale. Mam nadzieję, że tym następnym będzie mecz wygrany. No ale to trochę ode mnie zależy, ale w większości jednak od mojej drużyny. Także trzymajcie się i do usłyszenia. Na razie.